No to hej, witajcie w kolejnym odcinku. To dzień dobry. Początek odcinka nietypowy, bo te narty to oczywiście na żarty, ale dzisiaj cały odcinek będzie taki nietypowy, bo w zasadzie przedświąteczny. No jak widać, zima i biało dookoła, święta tuż tuż, więc dlaczego nie? Dzisiaj dodatkowo taki dzień jak dla mnie wolny, więc przyjechałem na te kilka godzin pospacerować, pooddychać, no i popodziwać tą zimę, bo biało dookoła, fajnie dookoła, więc dlaczego by nie? Także dzisiaj myślę, że będzie mniej gadania, a więcej patrzenia. Także zapraszam.
Herbatka ziołowa zalana, dzika róża i czarne jagody, krzaczek i kilka jagódek. Teraz mi się to zaparzy, no i odpocznę chwilę, bo byłem na dworze, poodśnieżałem takie ścieżki. No zima, co tu dużo mówić, w ostatnich dniach i tak tego śniegu już było troszeczkę mniej i mrozy też zelżały. No ale dzisiaj niedziela, więc żadnej konkretnej roboty ja robił nie będę, po prostu przyjechałem tak podoglądać. Chociaż jak śniegu jest trzydzieści centymetrów, to ja jeszcze nie doszedłem, a już buty miałem mokre, niby wodoodporne, no ale po prostu śniegu jest gdzieś potąd i wszystko do środka mi naleciało. Także nie ma to jak gumowce, a w zasadzie gumofilce, wysoka guma do mniej więcej do dwudziestu kilku centymetrów, na to naciągnięta nogawka, no i nic do środka się nie nasypuje.
Oczywiście jak były te mrozy, to ja byłem wcześniej i zakręciłem wodę. No ale skoro jestem na miejscu, no to oczywiście przepalam. Do budynku na szczęście mi mróz nie wszedł. Cały czas było dwa trzy stopnie na plusie. No i całe szczęście. A, ale tak, herbatę musiałem sobie zrobić, więc przy okazji ten ogień się przydał. Za jakiś czas zrobię sobie coś do jedzenia. Teraz chwilę odsapnę, napiję się tych smakowitości, no i idę jeszcze na dwór. Po tak głębokim śniegu no nie chodzi się zbyt przyjemnie i łatwo, dlatego spacer to będzie raczej krótki, no ale cel jest taki, żeby pójść do lasu i przyciąć jakąś gałązkę bądź dwie. Nie będę oczywiście przed świętami żadnej choinki wycinał, bo nie lubię tego robić. Takie drzewko przecież postoi tydzień, dwa i potem jest do wyrzucenia. A jeżeli się obetnie gałązkę albo zawczasu zdąży się przekopać w doniczkę, no ja niestety przed mrozami nie zdążyłem, no to takie żywe drzewko daje radę, a przede wszystkim pachnie. Także idę gdzieś tam i szukam jakiejś ładnej gałązki, która mi posłuży za choinkę w domu.
I jestem z powrotem. Gałązki urwałem dwie, takie boczne, więc nie są idealnie proste, ale jak je się wstawi do butelki z ziemią, to myślę, że będzie można ładnie je wyprofilować. Oczywiście chodzi o symbol, nie jakąś ogromną choinkę, ale po prostu, żeby coś pachniało w domu. Jestem z powrotem, no i mam całe spodnie śniegu, nawet widać, że prawie momentami zaspy po kolano były, więc muszę cokolwiek to zmieść z siebie. No i chyba ściągnąć te spodnie, bo jeżeli takie zostawię, a wejdę do ciepłego pomieszczenia, to za chwilę będą mokre. Co nieco też zgłodniałem, więc dobrze, że przywiozłem ze sobą jakąś kiełbę. Taka kiełbaska przygrzana na ogniu. O, jak widać, jest fajny żar, więc akurat zaraz ją tu wrzucę. Naprawdę super smakuje. Więc kiełbaska będzie się piekła, a ja się pokręcę obok. No właśnie, tak to wygląda, więc wyciągam, w sumie głodny już strasznie jestem, więc pora w końcu zjeść. O tak, o to właśnie chodzi. Pakuję to w bułę, do tego jakiś ketchup, no i na dwór. Na dworze po prostu wszystko smakuje lepiej. Taka wydawałoby się prosta buła z kiełbasą po prostu niewyględna, ale na pewno będzie smaczna. To, co jeszcze chciałem pokazać, to po prostu nasypałem piasku w takie obcięte butelki. Te butelki obłożę oczywiście jakimś sreberkiem. No i taka mini choinka w mieście będzie. Ja dzisiaj niestety już dużo dłużej nie posiedzę tu, bo raz, że za godzinkę będzie ciemno, no a dwa, że mam jeszcze po drodze jedną sprawę do załatwienia. Także jem, chwilę się jeszcze pokręcę, ale dosłownie chwilę po prostu sprawdzić, czy wszystko jest pozamykane. No i będę się zbierał. Także widzimy się albo po drodze, albo już w mieście.
To ta mini choinka stoi już na swoim miejscu, wsadzona w donicę z piachem, przyozdobiona drobnymi lampkami, a przede wszystkim świeża i pachnąca. Ale pamiętajcie, to nie całe drzewko, a po prostu boczna gałąź, która została obcięta. A skoro choinka, to musi być i rybka w takiej czy innej formie, jak to lubi. A już bardziej serio, skoro jest śnieg, są święta, to wiadomo, że muszą być i śledzie. Także ja wam życzę rybki bez ości, karpia, czy jak kto lubi, pogody ducha, odpoczynku, no i przede wszystkim spokoju. Spokoju i w domach, i pokoju na świecie. Wesołych świąt!